Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Licencja Uczuć. Jesteśmy w nowym formacie, czyli wywiad. Wywiad tym razem przeprowadzimy z Marcinem. To będzie nasz pierwszy wywiad na kanale.
Dzień dobry.
Mm.
Elo.
O co chodzi w tym formacie? Na początku oglądamy film, film krótkometrażowy z poprzedniego tygodnia. Tym razem będzie to Czym dla Ciebie jest depresja? A potem przeprowadzimy wywiad na temat tego filmu. Dobrze, po obejrzeniu tego filmu chciałabym zadać to samo pytanie Tobie. Czym dla Ciebie jest depresja?
Ogólnie po obejrzeniu tego filmu wywnioskowałem e, bardzo dużo. Mam nagle natłok myśli. I czym dla mnie jest depresja? Z filmu, słuchając go, bo jest tylko do słuchania generalnie, e, wywnioskowałem, że depresja dla każdego jest w ogóle czymś innym. Każdy ją przeżywa inaczej i mm, dla...
Każdy ją przeżywa inaczej, ale jest to jedna choroba. Jak to?
Tak, ponieważ depresja ogólnie jako profesjonalna nazwa na tam w psychiatrykach i w ogóle w pojęciu medycznym jest uogólniana, że jest tak, takie objawy, bla, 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 ale tak naprawdę dla każdego jest inna, ponieważ każdy ma jakieś inne objawy, takie, takie, jest czymś innym, więc powinny być też jakieś y, rodzaje depresji. Nie wiem, czy są, ale chyba nie ma.
Są jakby, jest depresja, która może się inaczej zacząć, na przykład a, od naszego ciała, a nie od wydarzeń z przeszłości, albo na przykład wywołać stres pourazowy, depresję. E, niedobory w organizmie mogą wywołać depresję, więc depresja może być różnie wywoływana, ale jako mm, typy depresji ich nie ma klinicznie.
No właśnie, a powinny być. Także tak, czym dla mnie jest depresja? Miałem taki epizod w swoim życiu, że może nie miałem stwierdzonej, albo nie pamiętam, bo może miałem, ale y, to było jednak jakiś czas temu i nie wiem, czy mam nadal ten papierek. Miałem epizod, gdzie chodziłem po szpitalach psychiatrycznych i ogólnie y, może jako depresji nie miałem zdiagnozowanej, ale zaburzenia osobowości i osobowość chwiejną emocjonalnie. To mam stwierdzone. Ale tak czy siak dawali mi antydepresanty, po których mi się polepszało.
Mhm. Czyli miałeś też niedobór serotoniny na przykład.
Tak. Właśnie to był też główny powód, dlaczego tam byłem. Ale kontynuując, czym dla mnie jest depresja? Dla mnie depresja jest chorobą w głowie psychiczną właśnie, która powoduje, że się odizolujemy od świata. Jest dla... Depresja to jest dla mnie pojęcie bólu psychicznego, z którym tylko i wyłącznie my możemy się z niej wyleczyć. Tylko my. Ewentualnie możemy sobie pomóc właśnie jakimiś przepisy na, przepisywanymi lekami, ale tak naprawdę to będzie nasza decyzja, czy chcemy być z niej wyleczeni, czy nie. Dla mnie to jest ciągły ból psychiczny, który nie chce z nas, że tak powiem, zejść i musimy się z nim uporać, poradzić sobie z nim, walczyć z nim.
Ale uporać sami, bo jeżeli mówisz, że sami jesteśmy w stanie wyleczyć się z depresji, to po co są właśnie te szpitale psychiatryczne, leczenie kliniczne czy specjaliści?
Też to prawda, żeby nam doradzić i pomóc. Na przykład wybierasz się do psychologa, żeby ci z czymś doradził, bo on ci nie pomoże, on ci może doradzić i ciebie zachęcić do tego, żebyś ty coś zrobiła w tym kierunku, żeby wyjść z jakiegoś tam problemu.
Dobrze, to w takim razie skupmy się na poradzie. Co by się radził młodym osobom, które mierzą się aktualnie z depresją? Ja na pewno bym nie radziła im e, samotnego dążenia do wyzdrowienia.
Czekaj, czekaj, mi nie chodziło o samotne dążenie do wyzdrowienia, tylko mi chodziło o to, że nikt nas nie wyleczy, tylko my sami z siebie. Musimy dopuścić do siebie tą myśl. Owszem, towarzystwo innych osób nam w tym pomoże, tylko to od nas zależy, czy dopuścimy, że tak powiem, towarzystwo innych osób jako lek, który nam pomoże.
Masz rację, w, w takim razie się zgadzam. Mm, ogólnie, jeżeli ktoś wybiera się na terapię, jest zadawane mu, jest zadawane mu pytanie, czy pan chce iść na tą terapię, bo um, tak to jest akurat z tym leczeniem, które działa i wyłącznie na naszą psychikę, że musimy tego chcieć, więc jak najbardziej się z tobą zgodzę.
O to mi chodzi. My, tylko my musimy tego chcieć i my musimy sobie na to pozwolić.
Dobrze, to w takim razie co radzisz młodej osobie?
O Jezu. Co radzę? <clears throat> Ujmę tak. Radzę tak, że przede wszystkim nie należy się poddawać. Wiadomo, jak ma się depresję, to wszędzie widzimy nieszczęście, czarne kolory, szare kolory, wszystko jest złe i w ogóle. Ale nie należy się poddawać, bo tak naprawdę w którymś momencie, jak się nie poddamy i będziemy z tym walczyć, będziemy nagle widzieć te jaśniejsze kolory i tak coraz bardziej będziemy zauważać te niewielkie szczęście, które obok nas stoi. Jest takie przysłowie nawet. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. I ujmę to, że, że to jest prawda, ponieważ Ja będąc po takim przeżyciu, jaki miałem w swoim życiu, mogę to stwierdzić, że to jest prawdziwe powiedzenie, bo depresja mnie nie zabiła, próbowała, ale kiedy z tego wyszedłem, to jestem wzmocniony. I w ogóle, że tak powiem, już nie tak bardzo uczuciowo się nie przejmuję różnymi takimi drobiazgami jak wcześniej, albo jakimiś większymi problemami, bo teraz psychicznie jestem bardzo silny i zawsze wiem, że dam sobie z czymś radę, tylko muszę po prostu znaleźć do tego drogę, a jakaś droga jest zawsze na pewno. A jak nie, to mówię, trudno, jakoś to będzie, będę żył dalej i będzie dobrze. Ponieważ należy sobie też powiedzieć, przez całe życie, przez cały czas, aż tak źle nie będzie. Kiedyś musi być moment, że będzie dobrze i tak już zostanie.
Pięknie.
Tak?
A praktycznie rady. Co ma osoba zrobić, jeżeli dostaje diagnozę mam depresję? Co pierwsze Ci przychodzi na myśl? Co ta osoba, jeżeli ma się nie poddać, ale to nie jest praktyczne, praktyczna rada, którą może wykorzystać. Jakby w psychice wie już, że ma się nie poddać, to co dalej?
To co dalej? <clears throat> Ujmę tak, nawet jeżeli miałbym radzić, to zależy to tylko od osób, którzy to obejrzą, czy posłuchają się tych rad, czy spróbują. Bo mogą stwierdzić, że ja poradzę, ale nie, tak nie będzie. Nie posłucham się. I tak, i tak z tego nic nie wyjdzie. Ale jeżeli ktoś to ogląda i zechce posłuchać tych rad, to przede wszystkim nie być sa-
Czyli teraz wytężcie uszy i proszę słuchać Marcina.
Tak.
Po to jest ten kanał, żeby właśnie pomóc młodym ludziom w jakimś radzeniu sobie z różnymi dolegliwościami. Teraz mamy depresję, a potem będą inne problemy, więc uwaga, wytężamy uszy i słuchamy Marcina.
A więc tak, może nie jestem jakimś perfekcjon-, pro-, profesjonalnym doradcą. Co praktycznego mógłbym poradzić, to przede wszystkim nie można być samemu. Ja, będąc w depresji, na przykład szukałem też możliwości ym, wyjścia z drugą osobą, bo wiedziałem, że jak z kimś wyjdę, to nie będę myślał o tym, że mam depresję, tylko wtedy będę bardziej skupiony na rozmowie z tą osobą, na żarcikach jakichś, na tym, co się dzieje aktualnie właśnie z osobą towarzyszącą, tak? Bo jak jest się samemu, to wtedy ma się właśnie ten natłok myśli i, że tak powiem, mając na uwadze to na przykład, że depresja jest osobą, to zostajesz sam na sam z tą drugą osobą, która jest depresją. A lepiej zostawić ją w domu i iść na przykład z serotoniną, która da ci więcej szczęścia.
Super, czyli mamy tak. Czyli mamy nie poddawać się, mieć kogoś bliskiego przy sobie. Co dalej?
Tak. A więc taką ostatnią radą, bo naprawdę w doradzaniu to jestem trochę no, słaby, zależy od sytuacji, to naprawdę postarajcie się robić rzeczy, nawet te najmniejsze, które chociaż trochę odciągają was od złych myśli i sprawiają chociaż trochę przyjemności.
Trzecia rada Marcina.
To na pewno wam też dużo pomoże.
W tych trzech radach nie masz żadnej, um, żadnego specjalisty. Czy radzisz tą pomoc specjalisty, czy może ty zwalczyłeś depresję bez specjalisty?
Generalnie tak. Czy radzę iść do specjalisty, czy nie, to na to się nie wypowiem, ponieważ to zależy od samej osoby, czy chce tego specjalistę, czy e, jest bardziej przekonana, że e, poradzi sobie sama. Ja osobiście do specjalisty żadnego się nie wybrałem. Nie licząc oczywiście szpitalu psychiatrycznego.
To jest pomoc specjalistyczna, która przytrzymuje cię przy życiu.
Bo leki.
I tutaj um, zatrzymajmy się na chwilę przy szpitalu psychiatrycznym.
No.
Um, czy przy, szpital psychiatryczny leczy, czy myślisz, że on ma inny cel?
Wiesz co? Generalnie stereotypy na temat szpitala psychiatrycznego są słabe, bo jest zupełnie inaczej, jak się mówi.
Tak.
Szpital psychiatryczny sam w sobie, mm, można powiedzieć, że leczy, owszem. Może nie leczy, a zalecza. Bo że wyleczy, to zupełnie, że tak powiem, jest inna historia tego. Mnie oczywiście szpital psychiatryczny zaleczył. Eee, w ogóle w szpitalu psychiatrycznym są zupełnie, zależy jak się trafi, zupełnie fajni ludzie. Można poznać osoby nawet w swoim wieku, trochę starsze, ale naprawdę przyjazne, sympatyczne, można pogadać. Mm, jest super. Można mieć jakiegoś tam swojego kolegę, pogadać fajnie, e, pośmiać się, porobić kawały, więc szpital psychiatryczny jest jak najbardziej przyjazny. Mm, e, dawali mi leki, owszem, rano, po południu i wieczorem. E, I one działały. Ja to czułem, ponieważ e, większość pacjentów tak miała, że ja od jakiś czasu od przyjmowania już tych pierwszych dawek leków, nagle był, były takie dni, kiedy byłem przymulony, było tak nudno, tak nic się nie działo, tak, tak zlagowany byłem, zlagowany byłem.
Mhm. Ale myśli odstępowały.
I tak, myśli w ogóle znikały powoli, powoli znikały, aż do pewnego okresu, kiedy, w sensie jak wyszedłem z tego szpitala psychiatrycznego już, Jeszcze trochę się to pociągnęło, ale po jakimś czasie już to zupełnie znikło i teraz przez kilka lat właśnie od tych yy, właśnie wydarzeń jestem w zupełności czysty i już nic, że tak powiem, mi nie dolega i złego na myśl nie przychodzi. Więc jako podróż i przygoda, w sensie nie podróż, ale przygoda w szpitalu psychiatry-, w szpitalu psychiatrycznym była sama w sobie, że tak powiem, ciekawym doświadczeniem, jak i coś to dało, tak? Coś to dało. Więc mogę oczywiście polecić.
Czyli jednak pomoc specjalisty jakoś jest potrzebna. Ja...
Poczekaj, poczekaj.
Mhm.
Specjalisty tylko w tym wypadku, bo ci daje leki psychotropowe. I tylko w tym wypadku jest potrzebna.
Mhm. A terapia nie jest potrzebna? Przepracowanie na przykład przeszłości, działań, które źle na ciebie wpływały, mechanizmów, radzenia sobie z problemami.
To, to zależy tylko od osoby. Mi osobiście nie była potrzebna słowna pomoc specjalisty, tylko yy, sam sobie z tym poradziłem, ponieważ, owszem, wychodząc ze szpitala psychiatrycznego, yy, dali mi skierowanie do specjalisty, do tam, do terapeuty.
Mhm.
Przez jakiś czas myślałem, że się wybiorę, że się wybiorę, ale w końcu się nie wybrałem, ponieważ wysłano mnie dwa razy, dali mi skierowanie, ale nie poszedłem ani razu, bo w obu przypadkach stwierdziłem, że poradzę sobie sam, że niepotrzebna mi ta pomoc, że ja dam radę.
Dobrze, ty nie potrzebowałeś e, jakby pomocy specjalisty, ale czy ją radzisz?
Słownej nie. Czy ją radzę?
Czy młody człowiek, czy zdrowy, czy chory, powinien iść do psychoterapeuty, kiedy chce przepracować jakiś problem, czy powinien go dusić sam w sobie?
Jeżeli chcę przepracować jakiś problem i spojrzeć na to z szerszej strony, jak i skorzystać z osoby yy, specjalisty właśnie, która więcej wytłumaczy, więcej wyjaśni i nakieruje, to owszem, mogę poradzić, bo czemu nie? Tak, jeżeli my nie widzimy innej drogi wyjścia i w ogóle dusimy to w sobie i to siedzi, a my takie ja cię kręcę, ile to może we mnie siedzieć, to owszem, może się wybrać, tak? To też będzie nowe doświadczenie, bo kto nie spróbuje, ten się nie dowie, więc jak ktoś spróbuje, to może spróbuje kolejny raz i kolejny raz, może poleci komuś innemu i nagle cały świat będzie chodził do specjalistów, bo to takie fajne, więc może być różnie, ale tak, jeżeli nie ma innego wyjścia, chcę spróbować, to jasne.
Mhm. Dobrze. No to myślę, że tymi pytaniami możemy skończyć. Myślę, że młody człowiek już wie, jakie rady może uzyskać od Marcina. Ja w przypadku Depresji chciałabym Wam polecić numer telefonu, który, w którym możecie znaleźć pomoc. Będzie on czekać na Was na dole. Oprócz tego zalecza, zalecam udanie się jednak do specjalisty i przebadania się, czy ma się tą depresję, czy w ogóle potrzebuje się jakiegoś leczenia, czy może jednak wystarczy właśnie rozmowa u psychoterapeuty, czy jednak jest potrzebna hospitalizacja, której już wiemy, że nie należy się bać. Więc zapraszam Was do dalszego oglądania filmów i za miesiąc widzimy się w następnym wywiadzie. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli, jeżeli chcecie coś nam jeszcze doradzić albo innym, chcecie wypowiedzieć, czym dla Was jest depresja, to oczywiście zapraszam Was do komentowania.
Dziękuję. Oraz jak się zapisać do yy, i jak wygląda yy, terapia u psychoterapeuty. Do poprzedniego filmiku tutaj Łucji.
Tak, tak.
O tutaj.
Tutaj. Dobra.
<laughs> Pa, pa.
Oczywiście jeszcze przypominamy kanał Marcina i drugi kanał Marcina. Dobra, no to cześć!
Pa, pa.